Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Ollikowski, a to kolejny odcinek z Farminga dziewiętnaście na moim kanale. W dzisiejszym odcinku Sandomierski Rolnik, kontynuujemy nagrywanie na tym save'ie, a więc co w dzisiejszym odcinku będziemy robić? Otóż pojedziemy sobie, zakupimy trochę nawozów, nasion oraz trochę paszy dla naszych świń, a więc powoli się możemy zabierać do roboty. Na wstępie zachęcam do, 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 do zostawienia łapki w górę oraz subika na kanale, powoli już chyba dwieście, więc a tutaj nie musimy sprzątać. Do dwustu akurat jak nagrywam brakuje pięć subów, więc to nie jest dużo. Więc jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, a ogląda, to zachęcam oczywiście. A my lecimy sobie dzisiaj z yy, zakupami. Jak widzicie, no troszkę pieniążków mi ubyło z konta, więc yy, no, no, no. Zobaczycie niedługo. Znaczy dzisiaj zobaczycie, yy, co kupiłem. Otóż kupiłem yy, nowe hektary w polu. Kupiłem pole, za chwilę pokażę wam, yy, na którym rośnie soja, yy, którą sobie skoszę. Myślę, że poza odcinkiem albo na odcinku, jeżeli będziemy mieć po prostu dużo czasu, yy, jeśli chodzi o nagrywanie i tak dalej. Więc lecimy sobie yy, z po oczywiście nawozy. Myślę, że zakupimy trochę nawozów, nasion i tak dalej, wiecie o co chodzi, co nie? Dobra, lecimy sobie na pole, na oczywiście na sklep, na którym kupimy to wszystko i tak dalej. Widzę, że F P S-y mi spadły w farmingu, ponieważ jest około pięćdziesięciu, więc no niedługo też, najprawdopodobniej to jest ostatni odcinek nagrywany na tej karcie graficznej, którą posiadam, ponieważ y, mam zamiar kupić R T X dwa tysiące sześćdziesiąt, który y, jest w dosyć atrakcyjnej cenie obok mnie niedaleko w sąsiednim mieście, więc najprawdopodobniej go kupię. Jak to no, oglądacie, to raczej już po niego jechałem albo bynajmniej dzwoniłem, więc y, y, myślę, że jakoś na pewno nie, no zbytnio się nie poprawi, ponieważ y, y, nagrywam taką jakością, taka jaka jest po prostu dla mnie najlepsza, żeby to się w miarę szybko wysłało, w miarę szybko zmontowało i tak dalej. A właśnie przyjechaliśmy nasze pole. Które nasze pole jest? A to rzepak jest. O, właśnie tutaj ten rzepak nasz jest. Ja myślałem, że to jest soja, bo w farmingu yy, dziewiętnaście to była soja. Nie, nie soja. No oczywiście tam jest rzepak do skoszenia, poza odcinkiem myślę, że w niego wjadę. Więc yy, mamy jeszcze rzepak do skoszenia.
Tam jest około hektar sześćdziesiąt, więc znaczy hektar sześćdziesiąt farmingowy oczywiście, więc no mamy trochę do skoszenia jeszcze, więc coś sobie poza odcineczkiem skoszę, więc będzie gitarowo. Odpinamy przyczepkę, kupimy sobie troszkę tego, tych rzeczy, myślę, że yy, nie w oborach, to tylko tutaj tak, w paletach. Kupimy tych naworków, nie będziemy kupywać, chociaż nie no, kupimy sobie tradycyjne woreczki. O, takie coś kupimy. Jeśli chodzi tutaj pszenica, to jest dla kur, to jest też dla o, koni, to jest dla karma dla świń, ile tam, o, bardzo fajnie. Wapno też tutaj możemy kupić w takich paletkach, oczywiście nawóz. Więc ja sobie to kupię. E, oczywiście i lecimy tak, e, kupimy ziarna, a ze dwie sztuki takie, fajnie będzie. E, kupimy i ze dwie sztuki tego nawozu, bo nawóz, jak wiecie, no idzie niemiłosiernie. E, jeszcze bym sobie zrestartował obciążnik, jakbym go dał radę tam namierzyć. Byłoby cudownie. A może być ten. Tylko ten nie ma zaczepu chyba z tyłu. Więc nie ma zaczep z tyłu, dobra, to będziemy mogli przyciągnąć przyczepę. Yy, więc lecimy sobie z ładowaniem. To ma tylko półtorej tony, co to takie ciężkie. Postawimy sobie naprzód, myślę, że nawóz yy, i tak dalej. Dobra. Właśnie w realu też śmigam sobie takim paleciakiem, tylko że yy, nie takim, tylko że tylko wózkiem widłowym normalnym takim. Co jest? Nie mogę w to wjechać. Dlaczego? No tak, dobra. PogChamp. PogChampik. Yy, takim tylko, nie turem, tylko nie ciągnikiem z turem, tylko wózkiem widłowym normalnym. Więc no w realu to mi o wiele łatwiej idzie. O wiele więcej wprawy mam niż w farmingu z turem. Ale myślę, że dosyć sprawnie mi to pójdzie. W realu to w miarę szybko wszystko widać, ponieważ no yy, jakby te widły są od razu przy kabinie, yy, a tutaj trzeba w ciągniku ciężko trzeba zauważyć, więc yy, no yy, jest utrudnienie w ciągniku, ale robimy tym, co ma, czym mamy oczywiście. Yy, dobra, weźmiemy teraz nasiona, zarzucimy do nas na przyczepkę, by to nam nie pierdyknęło tylko. Oj. Jeśli chodzi o kartę, którą chcę kupić sobie, to właśnie ta karta jest używana. Myślę, że jest w cenie tysiąc trzysta złotych do negocjacji, ale Myślę, że znegocjuję do tysiąca chociaż dwustu, więc fajnie by było. Więc yy, no, zadowolony bym był. tysiąc sto pięćdziesiąt to jest taka dla mnie bardzo fajna cena za nią, ponieważ ona jest używana, ale byłem się dowiedzieć i tak dalej, poradzić u panów, których składałem komputer po prostu dwa lata temu i oni powiedzieli, że górna cena za tą kartę to jest około tysiąc dwieście złotych, więc taką cenę będę chciał maksymalnie dać za tą kartę. Jeżeli nie, no to trudno, to sobie zakupię nówkę sztukę nieśmiganą, niepukaną, tylko że z, no już coś lepszego, co nie? Jak na razie. No tak, kupiliśmy sobie nawóz, nasiona. Teraz kupimy sobie oprysk chwastobójczy, ponieważ oprysk chwastobójczy tutaj jest. Kupimy sobie dwa zbiorniki. Mam nadzieję, że tam wejdą. Wejdą chyba na spokojnie. I mamy ten trzeci, który sobie też wsadzimy. Dobra, opuszczamy te widły nasze. Jelonek sobie śpis-, spisuje się bardzo ładnie na naszym gospodarstwie. No, robi trochę prac, no nie powiem, że nie. Do tura i tak dalej, do lżejszych prac to jest wykorzystywane, jak nie wiem. Dobra, jedziemy sobie do końca. Dobra. A jak ja to ściągnę? Aha. Paleta się zbugowała. Dobra, pchniemy sobie to może, co? Damy radę? Fajnie by było. A widzę, że nie dam rady, trzeba będzie się obrócić. Musimy się obrócić. Bo nie dam rady tego załadować na tą stronę. Fajnie, bo jakbym się tutaj jeszcze wywinął. O, bardzo ładnie. Yy, to jeszcze poza odcinkiem sobie myślę, że pościągam. Yy, albo na odcineczku nawet troszkę pościągamy sobie, powpychamy tam yy, do, yy, do sodołu i tak dalej. Mi się wydaje, że ogólnie jak to oglądacie, to już jest dwieście subów, albo najbliższy odcinek, który będzie, to będzie na pewno z okazji, znaczy z okazji dwustu subów, no z kiedy już bijemy te dwieście subów na pewno. Więc y, dzięki wszystkim subskrybentom mojego kanału y, oraz nowym, jak i y, starszym y, widzom, y, tym, którzy są od początku i nie. Y, więc y, załadowaliśmy y, prawie wszystko, jeszcze został na ten Big Bag jeden, y, który pchnąłem sobie przypadkiem y, rozsiewaczem, który odbierałem, ale to mniejsza z tym. Y, I więc... Y, co to jest tak krzywo? Dobra, wsadzimy tak. Niech będzie.
Ile jest? tysiąc trzysta litrów na nim jest. Wsadzimy go sobie tak na górę, tutaj na pas. Na pas fajnie by było go wsadzić. O. Opuszczamy go i bardzo fajnie załadowaliśmy to wszystko. Yy, tut-, a, tutaj mamy jeszcze jednego pasa, dobra. Lecimy sobie na gospodarstwo. Paszę dla świń zakupię sobie już poza odcinkiem. A dla, teraz jest ważne, żeby lecieć sobie na gospodarstwo. No, czuć, czuć ten ciężar. Przyczepa się buja, fajnie. Fajnie jak z balotami też się buja. E, dobra, wolne, wolne możemy lecieć. O ósmej sobie właśnie przyjechałem. Y, na, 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 oczywiście na sklep, ponieważ mówiłem, że będę wcześniej, żeby sobie to kupić. No, jeleń ma co robić, co ciągnąć, co nie? Taki y, nawóz siewny, czy tam oprysk, czy tam nasiona, to nie są lekkie rzeczy. Tutaj widzicie ten rzepak, który no sąsiad po prostu mówił, że on sprzeda nam, że po prostu chce sprzedać to pole, ponieważ no nie potrzebuje już go i też jest trochę starszy, więc mówi, że nie będzie już robił, a myśli, a mówi, że jestem młody, to czy nie chce odkupić tego pola i stwierdzi-, powiedziałem mu, że nie widzę jakiegoś problemu większego, żeby nie odkupić tego pola. Podał dosyć s-, sensowną cenę jak za ten kawałek, dwadzieścia dwa tysiące, e, dwadzieścia sześć tysięcy chyba zapłaciłem za tamten kawałek. Jak widzicie, zostało nam dwadzieścia osiem tysięcy jeszcze na koncie, więc sporo hajsu. <coughs> Więc będziemy mogli sobie coś kupić jeszcze, więc no spokojnie sobie coś kupimy. Oj, bo mnie rzuca trochę. Bez problemu raczej coś sobie kupimy jeszcze. No, no wiecie co planuję, ale nie będę mówił. Różnie to może być. Jeśli chodzi o, o kartę jeszcze, to jest yy, najprawdopodobniej oczywiście, nie mówię, że kupuję w stu procentach, ponieważ jeszcze nic nie uzgadniałem. Najprawdopodobniej to będzie gigabajt mm, Win cztery O C, sześć gigabajtów RAM, G D D R sześć oczywiście, więc y, myślę, że spoko karcioszka jak za taki pieniądz. Y, teraz tym bardziej, że wyszły R T X trzy tysiące, więc no stanie, stanieją te części po prostu tych trzy tysiące, bo to jest, jak pan mi mówił, to jest najbardziej oblegana karta, y, zesz-, no ogólnie przez cały rok. Y, no i no nie ma co, nie? Fajnie by było, żeby ta karcioszka się pojawiła w moim kompie, tym bardziej, że nie muszę do tej karty wymieniać żadnej płyty głównej, ani zasilacza. A, a byłem przygotowany, że kupię sobie, y, w przyszłości oczywiście R T X osiemdziesiąt, Albo na tą trzy tysiące siedemdziesiąt. A, no byłem przygotowany na trzy tysiące sześćdziesiąt, ale nie kupiłem, nie kupiłem, ponieważ pan powiedział, że jest wstrzymana produkcja. Akurat wyszła używana karta niedaleko mnie i mu mówię, że jest okazja, co nie? Nie podjedziemy z tej strony, więc podjedziemy sobie z tej. Zrzucimy sobie nasiona. Zapnę sobie oprysk chwastobójczy, żeby mi nie spadł po drodze. O, miniaturkę mogę sobie zrobić przy okazji. Dobra. Lecimy sobie, zrobimy taką miniatureczkę. Będzie na, na miniaturkę oczywiście screenshotcik raz, screenshotcik dwa, myślę, że ten będzie. Screenshotcik jeszcze zrobiłem coś, coś takiego, że będzie z prawej, z lewej, z, pra-, z lewej strony będzie napis Farming Simulator, a z prawej będzie nazwa serii. Myślę, że to jest spoko, takie rozwią-, rozwiązanie. Dobra, lecimy sobie z tą paletką. Dobra, wsadzam, wsadzamy do środka ją, ale coś mi nie chce w nią wjechać, dobra. Dobra, dobra. Wsadźmy ją z tej strony sobie. Tutaj, to będzie na, to będzie, jeśli chodzi na nasiona, to nasiona i tak będziemy używać niedługo, ponieważ będziemy sobie siać y, y, na G P S-ie, powiem wam, y, zakupię G P S-a do naszego jelenia, ponieważ no przydałby się, no na przykład na takie, no do, takie jak nasze gospodarstwo, przydałby się ten G P S, nie ukrywam. Uj, bo mi spadnie. Przydałby się, bo ciężko jest czasem na przykład rozsiewaczem lub, y, lub y, y, opryskiwaczem, no ładnie to fajnie zrobić, opryskać czasem jest trudno widać i tak dalej, więc y, no G P S jak najbardziej na nasze gospodarstwo będzie przydatny, y, więc na przy-, następnym odcinku jeszcze możliwe, że będzie ten G P S, a możliwe, że jeszcze będzie na następny odcineczek, więc y, o właśnie, o to chodziło, że się rozdupiło. Ale chociaż nie wygląda tak źle. Dobra, niech tak leży. Myślę, że zakończymy sobie odcineczek w takim miejscu. E, a więc co, dziękuję wam oczywiście za oglądanie takiego odcineczka nietypowego. Zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, komentowania. Oczywiście zapraszam na poprzednie odcinki oraz na przyszłe. Widzimy się w następnym odcinku. Do następnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!